Będziemy mówić na temat piły taśmowej do bloczków z gazobetonu Norton Clipper CB 511. Jak nazwa mówi, 511, 50 cm maksymalna grubość cegły, którą możemy przycinać. Jest to piła trójfazowa, bardzo stabilna i bardzo porządnie wykonana. Jaka jest jej konstrukcja? W tym miejscu mamy osłonę brzeszczota, którą możemy sobie regulować w zależności od grubości materiału, którego tniemy. Tą śrubą blokujemy na wysokości, którą będziemy używać. Aby ciąć, stawiamy materiał na stoliku, stawiamy sobie go w odpowiedniej odległości do cięcia, możemy ustawić sobie kątomierzem kąt, który będziemy chcieli mieć zadany do cięcia. I co jest fajne w tej pile, cały ten stolik jest łożyskowany. Zobaczcie, jak on płynnie i gładko pracuje. W tym miejscu mamy wyłącznik awaryjny maszyny, wyłącznik włącz-wyłącz, tak zwany bezpieczny popychacz w przypadku jakichś małych elementów. Jeśli przekręcimy sobie tą śrubę, mamy dostęp do taśmy tnącej i do koła napędowego, gdzie możemy regulować napięcie naszej taśmy. W tym miejscu jest wskaźnik napięcia. Tak napinamy, aby wskaźnik pokazywał na zielonym polu. Jeśli spada nam do czerwonego pola, jest nieprawidłowe napięcie tej taśmy. Więc bardzo przydatna rzecz. Od góry mamy hak dźwigowy. Jeśli będziecie chcieli maszynę przetransportować na jakąś wyższą kondygnację, spokojnie można zapiąć do dźwiga i ją przetransportować na wyższą kondygnację. Jeśli chcielibyśmy tą maszynę przewieźć wózkiem widłowym, wystarczy ją położyć do poziomu i widłami możemy ją przewieźć. Mamy także zamontowane kółka transportowe. Te kółka pozwalają nam na krótkodystansowe przemieszczanie tej piły. Teoretycznie jedna osoba może to wykonać. Tu mamy taką wysuwaną rurkę, którą po zablokowaniu dźwigamy maszynę i możemy ją przejechać w miejsce. Nie jest może zbyt łatwo, bo ta maszyna swoje waży, natomiast jedna osoba jest w stanie przetransportować przy gładkiej powierzchni maszynę z jednego miejsca na drugi. W tym miejscu możemy sobie poluzować stół, przechylić go do takiej pozycji wygodnej do przechowywania oraz do transportu. W tym miejscu jest przyłącze do odkurzacza. Jeśli chcielibyście przyłączyć odkurzacz, aby urobek był wciągany, a nie zostawiany gdzieś tutaj w całym naszym systemie napędowym, to jest właśnie odpowiednie miejsce, aby go przyłączyć. Jeśli chcecie więcej szczegółów na temat tej fajnej piły do cięcia na sucho bloczków z gazobetonów, zapraszam do kontaktu z nami. Najlepiej kontakt telefoniczny, chłopaki opowiedzą w szczegółach o tej fajnej pile.